Cześć, tu Piotrek. Witam Cię na moim vlogu. Jest środa, godziny popołudniowe. Zaczynamy. Już w domu. Uff, jak dzisiaj było gorąco. Ale na szczęście mogłem się trochę schłodzić i porelaksować, jak było widać na załączonym wideo. Odpaliliśmy sobie grilla i pochłodziliśmy się trochę w basenie z moim synem. Ja zabieram się do pracy, a on dalej korzysta sobie z basenu naszego. Dzisiaj parę słów chciałem Ci powiedzieć o webinarach, ponieważ bardzo dużo korzystam z tej formy nauki i dowiadywania się o różnych rzeczach. Dzisiaj na przykład już odbyłem jeden webinar, natomiast za 2 godzinki będę oglądał następny. Dlaczego to robię? Ponieważ webinar dla mnie jest formą zdobywania wiedzy. I chociaż w większości przypadków jest to pewna forma sprzedaży jakiegoś produktu, to jeżeli nic nie wiem na dany temat, to webinar jest taką pigułką, takim spisem treści tego, co dana osoba ma do zaoferowania, do sprzedania. To, co chce nam sprzedać, jest często streszczone w webinarze. <clears throat> I dużo można się tutaj nauczyć, szczególnie kiedy jesteśmy początkujący w danym temacie. Drugą rzeczą, drugą korzyścią, która wychodzi z webinarów, są różnego rodzaju prezenty, które można dostać. Dzisiaj na przykład prawidłowo odpowiedziałem na pytanie w szybkim quizie i dostałem, przynajmniej mam taką nadzieję, przynajmniej zostałem wyczytany na koniec jako jedna z wygranych osób. Mianowicie dostanę voucher na $50 <clears throat> do wykorzystania w AWS, na koncie AWS. Także zawsze coś. I kolejną, ostatnią rzeczą jest uzyskanie rabatu, który Rabatu na ten produkt, który podczas webinaru dana osoba sprzedaje. Z moich obserwacji wynika, że <clears throat> ta taka pierwsza sprzedaż, najgorętsza, która się odbywa podczas webinaru lub zaraz po, daje największe upusty na to, co jest sprzedawane. Także z tych kilku rzeczy warto poświęcić trochę czasu, nawet jeżeli nie mamy tego czasu podczas gdy webinar odbywa się na żywo, to często webinary można, wystarczy, że się zarejestruję, odpalę sobie go na przykład raz na kilka minut i później go wyłączę, to po webinarze zawsze przychodzi link do nagrania. Znaczy może nie zawsze, ale często do nagrania z webinaru i można do tego nagrania powrócić w momencie, kiedy znajdziemy na to czas. Często jest to ograniczone do 48 godzin, ale są różne triki na to, żeby zachować sobie taki webinar. Ja <clears throat> używałem jakiś screen capture, video capture i zgrywałem sobie <clears throat> takie webinary, którymi byłem bardzo zainteresowany, a których nie miałem czasu obejrzeć. Jeżeli to jest na YouTubie, to można po prostu nieraz ściągnąć takie wideo, także jest dużo sposobów na to, żeby zachować sobie na przyszłość. Także to tyle na dzisiaj. Ja zbieram się powoli do oglądania następnego webinaru, tym razem o nieruchomościach, o flipowaniu. I dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam Cię jutro. Cześć.